W tym odcinku jaka jest różnica między wydajnością a skutecznością i cztery konkretne sposoby, w jaki sposób możesz poprawić swoją skuteczność. Zapraszam. Cześć, witam Cię w podcaście Między Wskazówkami, czyli w takiej audycji, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. Ja jestem Monika Torkowska i jestem autorką tego podcastu. Dziś na tapet bierzemy temat skuteczności i wydajności, a zainspirowała mnie do tego tematu bardzo ciekawa książka. Książka Jasona Frieda i Davida Hansona, którzy są założycielami firmy dwadzieścia siedem Signals. Zastanawiam się teraz, czy po angielsku się powinno wymawiać tę liczbę, no ale nieważne. Będzie w opisie do odcinka, w notatkach. Oni między innymi stworzyli taką aplikację jak Basecamp do zarządzania projektami. No i zdarzyło im się napisać dwie książki. <laughs> Jedna z nich jest taka, która posłużyła jako inspiracja do tego odcinka. Oczywiście tłumaczenie polskiego tytułu, jak to często bywa, pozostawia wiele do życzenia, bo jest to Mam kocioł w pracy, odrzuć chaos i niepokój, osiągnij sukces. Ja nie wiem, czemu te tłumaczenia są takie, ale nieważne. Książka jest naprawdę świetna, mają bardzo charakterystyczny styl pisania, taki bardzo zwięzły, bardzo konkretny. Podobnie było w książce Rework. Tam nie ma przegadanego tekstu. Tam jest naprawdę konkret, podobnie jest w tej. I trafiłam tam na taki fragment. Cytat. W wydajności chodzi o to, jak spędzamy czas, o wypełnienie harmonogramu do granic możliwości i o wykonanie jak największej liczby zadań. Natomiast skuteczność polega na wygospodarowaniu jak najwięcej czasu na inne rzeczy poza pracą. Na przyjemności albo wspólne chwile z rodziną i przyjaciółmi, albo nawet na nic nie robienie. Koniec cytatu. Bardzo zatrzymał mnie ten wątek, bo odnoszę wrażenie, że niedostatecznie dużo czasu poświęca się właśnie tematowi skuteczności, a więcej, przynajmniej w jakiejś bańce informacyjnej, jednak tam wydajność wysuwa się na pierwszy plan. I to wcale nie musi być wydajność w wydaniu chcę wypełnić harmonogram do granic możliwości. To wydanie może być czasem bardziej subtelne. Na przykład, żeby tylko, kreślę cudzysłów w powietrzu, zrobić w danym czasie jak najwięcej. No i to co do zasady nie wydaje się głupi pomysł. Natomiast jeśli przefiltrujemy sobie ten pomysł przez siatkę skuteczności, no to rzuca nam to już trochę nowe światło na temat. Zaraz to pogłębię.
Fajnie, że w tej książce też piszą o nic nie robieniu. Bardzo mi się to łączy z sześćdziesiątym pierwszym odcinkiem podcastu. Podcast nosi tytuł Dlaczego ludzie są szczęśliwsi w weekendy? I opowiadam tam o teorii autodeterminacji Eda Deciego i Richarda Ryana. Mówi się w niej o zaspokojeniu, właściwie o zaspokajaniu trzech podstawowych potrzeb psychologicznych, czyli kompetencji, przynależności i autonomii. I w skrócie mówiąc, zaspokajanie tych potrzeb poprawia nasz dobrostan. W tym odcinku, o którym wspomniałam, trochę więcej na ten temat mówię. Skuteczność wydaje się być o tyle istotna, że nacisk, a właściwie ciężar tego stwierdzenia jest przesunięty bardziej w kierunku sensowności działań niż liczby działań albo tego, ile z tej listy mamy skreślone. Weźmy jako przykład listę zadań. Gdybym miała powiedzieć, że byłam dzisiaj wydajna, to patrząc na listę zadań, stwierdziłabym, że byłam wydajna wtedy, kiedy skreśliłam z niej bardzo dużo rzeczy. A skuteczna byłam wtedy, kiedy skreśliłam z tej listy rzeczy najważniejsze, a pozostawiłam na niej te, które właściwie nie powinny być robione, bo i takie się na naszych listach zdarzają. O, to jest super przykład. Jestem teraz nawet z siebie, z siebie dumna, bo nie miałam tego przykładu wcześniej w głowie. Mm, tak, to jest bardzo dobrze obrazowo pokazana różnica między wydajnością a skutecznością. I mam w głowie kilka takich sposobów, kilka takich pomysłów, jak można tę naszą skuteczność na co dzień poprawić, jak można o nią zadbać i chciałabym się z Tobą dzisiaj w tym odcinku nimi podzielić. Po pierwsze, kwestionować sens robienia jakiejś rzeczy. Wiem, być może brzmi banalnie, ale to, co powiem, być może nie będzie takie banalne, bo mówi się często o dialogu wewnętrznym. A mam wrażenie, że to, czego doświadczamy, to częściej nie jest dialog wewnętrzny, bo dialog to jest rozmowa, a częściej to jest słuchanie jakiegoś monologu wewnętrznego, jakiegoś głosu naszego i robienie tego, co on nam tam gada. Inna sprawa jest taka, że często to, co postrzegamy jako własny głos, jest cudzym głosem, który słyszeliśmy, słyszałyśmy jako dzieci i potem jako dorosłą osobę traktujemy je jako swój. Kiedyś już się ten wątek przewinął w podcaście. Inna sprawa, ale też warto mieć, mieć w głowie, że nie wszystko to, co sobie myślimy i gadamy do siebie, to jest faktycznie nasze. Tak, czuję się w obowiązku, <laughs> żeby to wybrzmiało tutaj. I częściej jest to słuchanie monologu zamiast rozmowy ze sobą.
A rozmowa to będzie na przykład zadawanie sobie pytań i szukanie na nie odpowiedzi. Na przykład, czy ta rzecz naprawdę powinna być zrobiona? Czy to jest najsensowniejsze wykorzystanie tego czasu? Jako najsensowniejsze nie mam na myśli produktywne w takim stereotypowym znaczeniu. O tym stereotypowym spojrzeniu na produktywność też opowiadałam nieco w pięćdziesiątym ósmym odcinku pod tytułem o nielubianej bezczynności, czyli czy zawsze trzeba robić coś produktywnego. Bardzo fajnie się to wiąże właśnie z tym tematem nic nie robienia z cytatu z książki Jasona Frieda i Davida Hansona. Więc też myślę, że warto sobie przeczytać. Pamiętam z reakcji po tym odcinku, po jego publikacji, że, um, że siadł ten odcinek. O, <laughs> dzielę się tam też swoimi takimi obserwacjami właściwie o tym, jak moja głowa, jak ja mam problem sama z taką bezczynnością. Podkreślam, jako najsensowniejsze wykorzystanie tego czasu nie mam na myśli produktywne w stereotypowym takim rozumieniu mainstreamowym. Bo najsensowniejsze wykorzystanie czasu, kiedy człowiek jest zmęczony, to będzie odpocząć. Najsensowniejszym wykorzystaniem czasu, kiedy czujesz, że przebodźcowanie po prostu wali ci drzwiami i oknami, to będzie od tych bodźców się odciąć, jeśli masz taką oczywiście możliwość. Sęk w tym, że nie zawsze tak robimy, bo odwołując się do początku tego punktu, nie zawsze kwestionujemy sens robienia rzeczy. Nie zawsze ze sobą rozmawiamy, częściej po prostu słuchamy tego, co tam się w tle w naszej głowie pojawia. Druga rzecz, drugi pomysł to zrobienie sobie listy rzeczy, którymi być może powinnam się zajmować, ale się zajmować nie będę. Dokładnie tak, jak to słyszysz, zrobić sobie listę rzeczy, którymi powinnaś, powinieneś się zajmować, ale się zajmować nie będziesz. I to może być lista, którą wyciągniesz sobie teraz z głowy, a być może jeśli korzystasz z aplikacji typu Todoist czy jakakolwiek tam inna jest aplikacja i już w niej masz jakieś zadania, to po prostu przenosić je na taką listę czy do takiego projektu. I dlaczego ja podkreślam, że przenosić na taką listę albo zrzucać te rzeczy na listę? Dlaczego w ogóle zrobienie takiej listy ma sens? Takiej fizycznej czy cyfrowej, a nie trzymanie tych rzeczy w głowie. Ano dlatego, że z mojego punktu widzenia, i ma to sens, jak tak spojrzymy sobie psychologicznie, to jest to podjęcie decyzji. Tak już namacalnie.
Jakby domykamy sobie trochę pewien temat. Oczywiście, jeśli będziesz mieć ochotę, to ty sobie wrócisz do tych rzeczy, tak? Jeśli jednak stwierdzisz, że okej, bardziej powinnam <laughs> niż myślałam wcześniej, w sensie, że nie jest to nice to have, używając anglicyzmu, tylko jednak, że to jest coś, co faktycznie musi być zrobione, a nie tylko wydaje mi się, że powinnam, a tak naprawdę to nie wiem, ja sobie to wymyśliłam, ja sobie narzucam takie standardy, a coś nie ma takiego znaczenia, jak mi się wydawało, albo po prostu, że może być zrobione, a wcale nie musi być zrobione. Tu mi się przypomniała skądinąd fantastyczna książka, pasująca do tego tematu też, Ryana Holiday'a, Ego to twój wróg, i pojawił się tam taki wątek tego, że nasze ego chce wszystkiego i sprawia, że my chcemy się zajmować wieloma rzeczami. I to ego utrudnia nam dokonywanie wyborów, bo podpowiada, że musimy się zajmować tymi wszystkimi rzeczami, które się pojawiają w naszej głowie albo które się pojawiają z zewnątrz jako okazję i że nie można ich zrezygnować, bo coś albo jest niepowtarzalną okazją, albo stanie się coś złego. Przy czym czym to złe miałoby być, no to, to, to też jest właśnie pytanie, które warto sobie zadać i poszukać na nie odpowiedzi, bo najczęściej mam wrażenie, że niekoniecznie tam w tle są naprawdę istotne rzeczy. Ego po prostu chce wszystkiego. Bardzo ciekawa książka, z którą też swoją drogą sporo dyskutowałam sobie w głowie i z wieloma rzeczami się nie zgadzałam i miałam taki... Mm, nie jestem pewna, czy to tak jest. Tak wywracało mi momentami światopogląd, więc jeśli, <laughs> jeśli masz ochotę na takie podyskutowanie, być może akurat ta książka też ci w ten sposób siądzie. Ego to twój wróg Ryana Holiday'a. Trzecia rzecz. I teraz uprasza się o podniesienie poziomu skupienia. Nie tylko sprawdzać, czy to, co chcę teraz zrobić, powinno być zrobione, ale sprawdzać na bieżąco, czego nie robię, a powinnam robić. Czyli czego nie robię, a co jest ważne, ale tego nie robię, bo na przykład nie jest pilne. Jeśli brzmiało za wiele, to cofnij te parę sekund i przesłuchaj jeszcze raz. Przykład. Jak mówiłam w pierwszym punkcie o kwestionowaniu sensu robienia rzeczy, to na przykład sobie myślę, że hmm, czy te poprawki na stronie, które ja chcę dodać, wnoszą jakąś wartość, czy one na pewno mają sens, czy warto inwestować w to czas, może powinnam jednak robić inaczej. Nie? To to byłby przykład do tego pierwszego punktu o kwestionowaniu sensu robienia rzeczy. A w tym punkcie, w którym teraz jesteśmy, czyli sprawdzać, czego nie robię, a powinnam, to na przykład, o, to jest dobry przykład, w który no, w momencie nagrywania tego podcastu jest już prawie że tematem zakończonym, czyli nagrywanie materiałów do Akademii Skupienia, takiego mojego kursu, w którym pracujemy nad koncentracją.
Powiedzmy, że nagrywam materiały do kursu i one zajmują mi dużo czasu i pochłaniają bardzo dużo energii. To pod kątem skuteczności pytanie, które mogłabym sobie zadać, to okej, robię teraz akademię, czego nie robię, kiedy robię akademię, a jednak powinno być przeze mnie robione. Kurde, sama się zastanawiam, czy dla was to jest jasne. W mojej głowie to jest jasne i mam nadzieję, że tak. I odpowiedzią na to pytanie może być na przykład nie chodzę teraz na spacery. Zaniedbałam swoje spacerowanie. Albo, no to akurat nie będzie prawda, ale przestałam gotować sobie wartościowe posiłki. Oczywiście powody, dla których się nie chodzi na spacery, czy się wybiera jakieś gotowce, to może być multum. Chcę podać przykład, który pozwala, że tak powiem, <laughs> lepiej zobrazować ten punkt, który wiem, że lingwistycznie bywa zawiły. Albo na przykład, jeśli spędzamy całe dni na robieniu jakichś pierdół z listy, celowo mówię tak pejoratywnie, w sensie potrafi być taka tendencja, że jeśli nie chcemy się zająć czymś, co jest naprawdę istotne, bo jest trudne i próbujemy od tego w pewnym sensie uciec, w sensie to nie jest tak, że coś jest z nami nie tak, tylko to bywa naturalna droga mózgu do tego, żeby czuć się lepiej. O, tak powiem. No to w tym punkcie byłoby pytanie, czego w tym czasie nie robię, a powinnam? I to będzie na przykład coś istotnego, od czego uciekam. Czyli na przykład robienie, powiedzmy, materiałów do kursu albo uczenie się do sesji egzaminacyjnej, tak, cokolwiek innego. I zwróć uwagę, że czego nie robię, a powinnam robić, to nie dotyczy tylko takich rzeczy, <laughs> znów się odwołuję do tego stereotypowo rozumianego, produktywnego działania. Czyli to nie będzie tak, że o, powinnam się teraz zajmować pracą, ale się nie zajmuję. To może być też od drugiej strony. Tak bardzo się zatapiam w pracę, że zaniedbuję wszystkie inne swoje potrzeby i nawyki, które sobie zbudowałam przez jakiś czas, bo na przykład przestałam ćwiczyć. Tak bardzo się wkręciłam w ten projekt, rzuciłam całą moją codzienność tylko po to, żeby się tym zajmować. Mam nadzieję, że jest to dla ciebie jasne. I ostatnia rzecz, która z mojej perspektywy bardzo poprawia skuteczność, a tak naprawdę powinnam powiedzieć, że stanowi bazę pod tę skuteczność, to jest praca nad skupieniem.
Nad poprawą zdolności do koncentracji uwagi, nad umiejętności też radzenia sobie w momencie, kiedy rozproszenia się już pojawiają, bo to są dwie inne kompetencje i w Akademii Skupienia o obu z nich rozmawiamy. Bo jest tak, że możesz robić rzeczy um, ważne, a nie tylko po prostu rzeczy, dużo rzeczy. Możesz eliminować też te niekoniecznie istotne, ale jeśli rozproszenie będzie towarzyszyć w tle tej pracy, to ona się będzie i tak rozlewać. W sensie będziesz mieć poczucie, że ona zajmuje za długo niż powinna, albo niż by się oczekiwało. I to będzie wrażenie jakby pokrywające się z prawdą, tak? Jeśli będzie dużo rozproszeń po drodze, no i to skupienie będzie sobie gdzieś tam noskiem po podłodze szurać. Oczywiście wiesz, że skupienie to jest wątek <laughs> obszerny i nie będę go tutaj bardziej rozwijała w tym punkcie. Chcę Ci powiedzieć, że mam kilka podcastów na ten temat. W opisie do tego odcinka znajduje się link do notatek, więc zerknij sobie tam proszę. No i oczywiście można zapisać się na listę osób oczekujących na kolejną edycję Akademii, bo w nowym roku taka będzie. I będzie można sobie popracować z no, takim całościowym procesem pracy nad z jednej strony koncentracją, z drugiej strony nad umiejętnością powracania do, do rozproszeń. Bardzo upraszczam to, nad czym się tam pracuje, ale mogę zdradzić, zresztą jest agenda, więc na podstawie agendy też możesz sobie parę wniosków wyciągnąć. Pracujemy nad tym tematem dużo głębiej i horyzont patrzenia na kwestię skupienia jest dużo, dużo szerszy. Wszystkie informacje znajdziesz na akademia skupienia kropka p l, a jeśli chcesz podejrzeć agendę, to ukośnik agenda. Tam są wszystkie lekcje, <laughs> które w tym momencie w Akademii są, bo Akademia jest już ukończona, jeśli chodzi o tę część merytoryczną, więc jeśli masz ochotę, to po prostu sobie zerknij. Podsumowując, rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, kiedy chcemy poprawić skuteczność, to kwestionować, czy to, co chcę teraz zrobić, w ogóle ma sens. Rozmawiać ze sobą, a nie tylko siebie słuchać. Zrobić sobie listę rzeczy, którymi się być może powinnam, ale nie będę zajmować, o czym świadomie decyduję. Sprawdzać, czego nie robię, a być może powinnam. I pracować nad skupieniem. Na to skupienie szczególnie zwrócić uwagę. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Ciebie wartościowy. Słyszymy się za dwa tygodnie.